Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj ze mną jest niewystraszony urbex. Dziś, będzie, dziś będziemy zwiedzać oto tą willę, w sumie można nazwać to biznesmena.
Cześć wam wszystkim. Tak, jest to tak ogromny ośrodek i szczerze, tutaj zobaczycie dopiero, że w Polsce można było kiedyś żyć naprawdę w, na wysokim
W latach
Na wysokim poziomie.
standardzie.
osiemdziesiątych w sumie można powiedzieć, nie?
Tak, na wysokim standardzie, a zresztą za chwilę Dawid was oprowadzi.
Tak, zaczynamy.
Lecimy.
Tam jest.
Ponadto oprócz tego budynku
No, widzisz, on oświetlał chyba.
Widzicie?
e, znajduje się
Do oświetlenia?
No, ale naprawdę oświetlał, zobacz, jak ładnie,
tutaj jeszcze
No, to jest...
solidnie.
osobny. Zresztą nie będziemy już przyciągać, idziemy do środka, bo musimy wam pokazać to, co tutaj zostaliśmy.
Dobra, wejdziemy.
Ale słuchajcie, basen może być tam.
E, tak, więc może być, tylko że...
Zawieszenie szklane.
Tam może być basen.
Słuchaj, Paweł.
Tam może być basen. Dobra.
Ale
Tylko z tej strony chyba wyjście będzie, nie?
Ale zwróćcie uwagę, Paweł, na wejście, na
wiecie co? Lepiej wbijamy do środka.
Dobra.
schody.
Marmur.
To jest marmur. Poręcze.
To jest marmur, poręcze są pięknie wykonane w winoroślą.
A patrzcie, jak pięknie.
Tak.
Naprawdę.
Dosłownie to są winogrona.
Chcesz winogronem?
No, jest.
<laughs> Dobra, zapalę lampę.
Yeah. Powiem wam, że to, co tutaj za chwilę wam pokażemy, to jest naprawdę kosmos.
Zapalę lampę.
Zobacz.
I wchodzimy.
Patrz, Paweł, światło, Paweł, może.
Światło jest? Dobra. Wchodzimy. Najpierw zaczniemy od tej strony. Patrzcie, jak tutaj w ogóle jest tyle bardzo dużo pomieszczeń, że nawet nie wiem, co pierwsze wam mam pokazywać.
Tutaj, jak widzimy, jest łazienka. Tu mamy piękny, już w sumie tak rozwalony kominek, ale tych kominków w tym domu jest znacznie, znacznie więcej. Tu mamy taki pokój też można powiedzieć, że gościnny, jak jeden, jak i drugi. Tu tak samo widzimy, był kominek. No więc ten kominek już został. Nie, w sumie nawet wiecie co, to nie był kominek. Tutaj były chyba jakieś kwiaty. Jakieś sztuczne kwiaty, albo może jest też jakieś, jakiś taki, taki mały wodospad. Naprawdę robi jak dla mnie ogromne wrażenie. Z tego pokoju przechodzimy tutaj do kuchni. Jak widzimy, kuchnia też jest bardzo, bardzo duża. Tutaj mamy świece choinkowe. Jeszcze patrzcie, stare z lat P R L. Jeszcze nawet nie, nie użyte. W szafkach coś jeszcze może znajdziemy. Otworzymy jedną z nich. Sprawdzimy. Są jakieś pozostałości kuchenne. W tej szafce plastikowy widelec tylko. Tutaj, tutaj niestety nic nie ma. Tu mam butelkę od wina. Jakaś nazwa rosyjska. Dobra, przejdźmy do następnych pomieszczeń, bo jest ich trochę dużo. Najpierw przejdziemy, wam pokażę parter. Tu jeszcze mamy. Widzieliście, tu jeszcze zejście jest jeszcze na dół. I tam będzie chyba do basenu zejście, wiesz?
Gdzie jest zejście do basenu?
Chyba tam będzie, wiesz?
Tu.
Nie, najpierw może chyba...
No to my idziemy pierw, postaramy się pokazać wam
No dobra, to ja idę z wami też wtedy od razu.
Tu jest też jeszcze coś do góry.
basen i góra.
Dobra, ja idę tutaj zobaczyć.
No dobra, wchodzimy wszyscy.
No to idziemy z Pawłem. Spójrz. No kolejny kominek.
Następny kominek.
Kolejny kominek, dokładnie. I to są wszystko po prostu jeszcze wyżej. Ale to jest zaś tak i tak.
Tak, bo teraz znajdujemy się, Paweł, nad pomieszczeniami, znaczy nad garażami.
Dobra, ja przejdę tu z tej strony.
Kojarzysz, Paweł? Tu pod nami są garaże.
Zobaczymy, co tutaj się znajduje. Aha. A słuchajcie, przepraszam, to jest te same wejście. Co z drugiej strony. Bo to już byliśmy.
Oka. Spójrz, nawet boki szafek.
Dobra. Chłopakom nie będziemy tu też przeszkadzać. Sfilmuję tutaj, wam pokażę. No są same tutaj pokoje, ich jest naprawdę dużo. Nie będę wam w sumie tych pokoi wszystkich pokazywał z tego względu, że one są praktycznie puste.
Ale ile tutaj jest?
Te pokoje puste są, nie? Z tej strony.
A tu mamy same pokoje.
Same pokoje, ale one są puste, wiesz?
No to pokażemy chociaż wam mniej więcej wielkość takiego pokoju.
Tutaj nie wiem, do czego służyły te haki, może jakieś trofea tutaj były umieszczone lub po prostu jakieś, jakieś obrazy.
Tutaj jest a to jest wilgoć.
Wejdźmy tutaj do góry, jeszcze wyżej. Chcę wam pokazać, jak mi się uda wszystko. No i tutaj mamy strych, ale tu jest gorąco. Strych, a na strychu, jak widać, pustki. Ale widzimy, że tutaj już chyba ktoś podpalał, bo są ślady okopcenia pożaru. Na dole tak samo mam jakieś popalone deski.
Co tam jest, Dawidzie?
Yy, pusto. Nic nie ma.
Możemy wejść na dach?
Ale tu widać, żeby się też paliło u góry, wiesz?
Aha. Fajnie, gwoździe. Kwadratowe.
Słuchaj, teraz muszę uważać, żeby nie spaść. <laughs> A tu chyba jakieś trofea były, nie? Albo jakieś obrazy, albo...
Tak, widziałem też ściana jest właśnie.
Widać, widać nawet, no.
Też zobacz, ciekawe jak są gwoździ.
Tak. Albo wszystko pokradzione, albo po prostu był właściciel to wziął, nie?
Adam poszedł w prawą, idziemy w lewą.
No dobra.
Dół?
No tutaj chyba są te garaże.
Ale tu jest gorąco, co?
Wow.
Patrzcie.
Wow.
A, tutaj garaże.
Ale ogromna sala.
Wielka, co?
I to, a to są garaże.
A właśnie, my jesteśmy w garażu po prostu.
No, to jest taka jest twoje
Tu następny chyba, nie wiem. To garaż raczej nie był, ale taki może warsztacik lub jakieś biuro. Dobra.
A to dobry
Dobra.
No zobaczę tutaj.
bimberek nie ma Nie wiem,
A to będzie warsztacik jakiś, albo?
Przejdźmy do tego pomieszczenia. Spójrzmy, i tu jest ten, tu jest ten klimatyczny basen. Patrzcie, jaki on jest duży. Pięknie zarośnięty, spójrzcie na to. Pięknie po prostu tutaj jest. Naprawdę robi robotę. Myślałem, że słyszę dron, ale nie, jednak drona nie ma. Patrzcie, tutaj chyba nawet, jak dobrze myślę, to tutaj to były chyba grzejniki. Mogę się mylić, ale, ale chyba raczej tak, żeby było tutaj dosyć ciepło. Tak samo tutaj mamy na dole, jak spojrzycie, też tak pokażę tutaj. Chyba to były jakieś takie szczoty do mycia basenów. Naprawdę klimat jest. Patrzcie, jaki wielki basen.
To jest basen.
No. Tutaj chyba nawet woda spływała, słuchajcie.
Co ty gadasz?
Tutaj. Nie szkodzi. Tutaj woda chyba spływała po tym, nie?
Wow.
A tutaj to chyba nawet, słuchaj, nie wiem, czy to czasami do, do ogrzania było, wiesz, tego pomieszczenia.
Czekajcie.
No na bank to było dobrze.
No bo patrzcie, to te same rury.
Ale spójrz, jak ściany są wyłożone, a kto wie, czy z tego nie był zrobiony jakiś wodospad.
Tak, tak, musiał być wodospad, no.
Na bank. Musiała woda lecieć.
I wodospad, ale zobaczcie, bo to jest taki basen.
Pięknie, co?
Hmm.
Dobra, przejdźmy tutaj, można nazwać tym buszem tutaj naokoło. Zobaczymy, co jest tutaj na zewnątrz. Damy radę przejść tak. Patrzcie, jak jest pięknie. No ma jak w dżungli.
Możemy pokazać wam jeszcze budynki, które widzieliśmy na zewnątrz.
A tutaj co to jest?
Czyli przed budynkiem.
I widzę takie policyjne lampki. <laughs> Naprawdę robi robotę. Tutaj na pewno goście się świetnie musieli czuć i bawić. Dobra.
Mogła być dokładana.
Bo nie ma stopni.
Słuchajcie, woda tutaj jest?
Ja bym skorzystał z takiej chłodnej wody, nie?
Puściliście? <laughs> Dobra, przejdźmy.
Damy ci kuchnię?
Nie, ja muszę uważać, bo po tym jak się wywaliłem z tej skani, to dziękuję bardzo.
Coś pięknego. Teraz mamy wejście do piwnicy.
Słuchaj, tutaj chyba jest zejście, jak dobrze się... Tak, tu jest zejście do piwnicy. Dobra, zejdźmy.
Spójrz, Paweł, wejście do piwnicy. Zobaczcie, od samej góry, wodomór, wyłożone w kamieniu.
Same kamienie. Pięknie, ale to jest fajnie chłodno.
Nie musiał.
Tutaj co mamy? Toalety?
Miejsce dla sieci.
Tu chyba są toalety.
I teraz chwilę przystaniemy z Pawłem i pamiętajcie, że takie rzeczy tylko u nas, na kanale Niewystraszony Urbex.
Pięknie.
I co, zachęcamy was do subskrybowania, dawania łapek w górę.
Pięknie, naprawdę.
Pamiętajcie, że nas
Naprawdę tutaj robi robotę. Tutaj była, widzicie, chyba wędzarnia. Jak się nie mylę, tak. Tutaj mogli sobie obierać rybki. Patrzcie, jeszcze mamy starodawne,
ludzie znają.
Tak, że my działamy w terenie.
starodawny proszek, cukier waniliowy. Tutaj tak samo mamy setrę potasową. Pięknie. Tak, tutaj musiała być taka mała wędzarnia.
Tak. My jesteśmy w samej piwnicy.
Tak, sama piwnica tu jest, no. Naprawdę. Tu wędzarnia, nie?
Tu jest wędzarnia? Tak.
Dobra, przejdźmy. Przejdźmy dalej.
A to jest wszystko tutaj?
Chy- Znaczy chyba tam dalej jeszcze też jest przejście, ale nie jestem pewny. Patrz, następny kominek. Następny kominek, a tutaj następny, następny bar.
E, od szafek, mebli.
Słuchajcie, to jest następny bar. To naprawdę jest tego sporo.
Ty, ja wiem, co tutaj było. Paweł, tutaj po prostu gościu miał na dole e, miejsce do gier i zabaw. Podejrzewam, że tu mogły stać stoły bilardowe. Zobacz, tu masz bar.
Barek.
Imprezka sobie leciała.
Tutaj zobacz, specjalne żółwie na butelki.
Tak.
Wyobrażacie sobie, jak kiedyś było? Kurde, pięknie.
Ale wyobrażasz sobie teraz, jak tutaj, dosłownie zobacz, mam rację.
Naprawdę.
Masz halogen? Wow, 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 wow.
Coś to jest normalnie
I to wszystko w kamieniach, nie? Ładnie przyzdobione.
To nam rozwaliły,
nie do wyobrażenia.
Masakra.
rozwaliliśmy
Tutaj co mamy?
To jest nie do wyobrażenia.
Tu jest chyba kotłownia. Tak, tu kotłownia, a tam dalej?
Ty, Paweł.
Ty.
Ej, to jest safe!
Co żeś wykrył?
To jest safe!
Co ty dajesz?
Pokaż to.
No nie.
Weź to odsuńmy.
O, czekaj.
Odsuńmy to. Zobacz to. Ale chyba ty ktoś próbował się chyba dostać.
O, ale ktoś już tam się chciał dostać. A my się dostaniemy.
Ja pierdolę, zobaczcie to.
Ale spójrzcie, jak grube są te drzwi.
Jak...
Jo, to, to jest dwadzieścia centymetrów.
Masakra.
Ale teraz zadam ci pytanie. Wyobraźcie sobie, no zrobię tak, co ktoś chciał tutaj ukryć. Za tak, kurczę, za tak grubymi drzwiami.
No ja potem to leżały sztabki złota.
Ja, ale to nie jest mały safe.
Naprawdę.
Wow.
Ja pierdolę.
A zwróć uwagę, y, sufit. W innych pomieszczeniach tego nie widzieliśmy.
Nie ma.
Belki stalowe.
Stalowe, no.
Czyli to jest, podejrzewam, że też ściany tego sejfu są
Dużo grubsze. Tak, i w jakiś sposób zbrojone, nie?
stalowe. No.
Prętami albo...
Żeby tu się nie szło dostać.
Ej, ale...
Ale nie, no, powiem ci, znaleźliśmy
No, jest petarda.
miejsce piękne.
dwadzieścia centymetrów.
One są, zobaczcie, jak grube.
dwadzieścia centymetrów stali.
A tu chyba klucz był, co?
Te bolce tu wchodzą w tę ramę i tego nie ma, nie da się wyważyć.
Tędy się chyba wkładało, nie? Ja, tam jest, no, na klucz.
Ale z jednej i z drugiej strony wchodzą w ramę, Paweł.
Tak, po dwóch stronach wchodzą w ten środek.
Czekaj. Zamkniemy Pawła.
Jasne.
Paweł zobaczy.
<laughs> No, tylko żeby się nie zaczasnął, bo już go nie otworzymy.
To mi nie wyszło.
To może już nie zamykamy, słuchaj.
Dobra. Nie. Jaki chuj. Przymknij.
Dobra.
Co to było?
Chodź, zrobimy tak jak było. Weź chwyć z jednej strony.
Przymknijmy to normalnie.
Chwyć z jednej strony, ja z drugiej.
I zostawmy to.
Zakryjemy to.
O właśnie. Zobaczcie, w jaki sposób maskujemy sejf.
Dobra. A tutaj następna łaźnia chyba.
To jest jakaś informacja, jakaś.
Albo pralnia, słuchajcie.
A może to była łaźnia?
Albo pralnia jakaś może, nie?
Albo pralnia.
Też może być, bo...
Pralnia?
Patrzcie, widzisz, proszek jeszcze masz?
No
Spójrz, Adam.
Patrz, do rozwieszania prania.
Tak.
No.
Czyli etap bardziej na
Ale koszula,
A słuchajcie, a co tutaj jest?
koszula,
zobacz jaka oszczędność miejsca w garderobie. Zamiast pięciu wieszaków, jest jeden.
Patrzcie to. Patrzcie to, jakie proszki jeszcze. Starodawne.
Wow.
Patrz.
Opa.
Gamma Star, Opal. Nadaje się do pralek automatycznie.
Dawid.
Naprawdę, co?
A to jest tego więcej.
To jest, to jest miejscówka. To jest miejscówka.
Jest. Powiem ci, jest. A zobaczcie, a to nie jeden proszek, bo tam jest ich jeszcze więcej.
No, tam
Więcej proszków.
No zobacz.
sprzęt przeciwpożarowy.
Każdy zakręt coś kryje ciekawego, nie?
A tam był fajny chłodny.
No, tu jest za gorąco.
Co, do góry.
Dobra. Słuchaj, tutaj byliśmy, czy nie?
Tu nic, tu nic nie ma.
No to my tam zajrzeliśmy, wiesz?
Nie, tylko macie tutaj te szafy, wiesz? Chyba to były na książki nawet. Patrzcie, jak pięknie. Naprawdę to wszystko robi robotę. Tutaj następne meble.
Z tej strony co mamy? No otóż widzicie, kable przygotowane do wyniesienia. Chcę wam tutaj pokazać jeszcze.
Prawdziwy prezent.
A tu też następna kuchnia, czy co to jest?
Pistolet drewniany, zobacz. Kuchnia.
Kuchnia. Słuchajcie, ile tej kuchni było? Dwie czy trzy? No, naprawdę jest ich, jest ich naprawdę tutaj dużo. Czemu zostaną opuszczone, tego, tego niestety nie wiem, a nie chcę tam też głupot mówić.
Na były dywaniki.
Dobra, śmigamy do góry z chłopakami.
Wiesz, po co były, Paweł, dywaniki, nie? Żebyś sobie brudnych stópek nie mył i obrobił bardziej.
Patrzcie, następny kominek.
Czyli następna łazienka.
Ile tu jest pomieszczeń? Zobaczcie. Tutaj
To jest towarzystki, tak?
i tutaj.
Tak, a i to jest coś, co powinno być w każdej, w każdym normalnym
Ale najpierw pójdziemy do tego miejsca. Tu macie jak... Chcę wam pokazać w sumie to jeden pokój pusty. Następny pokój pusty, co zostało tutaj. Piękne takie firany, zasłony w sumie można to powiedzieć. W sumie nie, bardziej zasłony takie. Bardzo fajny klimat tutaj kiedyś musiał być, jak to było oczywiście urządzone. A tutaj, jak widzimy, bodajże była garderoba. Ale spójrzcie, jak ona jest naprawdę duża. Z tego nawet można by było mały pokoik zrobić. Nawet i kuchnię, nawet i też łazienkę. Dobra, przejdźmy tutaj.
Ja był, byłbym bardziej za interesem, żeby tam stał dwa kible, jeden obok drugiego.
Wam pokażę łazienkę. Patrzcie to.
A teraz co mamy tutaj?
Następna łazienka, jakie piękne.
Kominek.
Spójrzcie.
To jest któryś kominek z tego budynku, ale interesuje mnie ściana.
Piękne wejście, taki schodek do, do wanny. Tutaj mamy dwa kibelki, w sumie jeden na podmycie, drugi do załatwienia swoich potrzeb.
Ozdobny.
Tak samo jak i tutaj.
Tak, wspominamy, zobaczcie, w jakim, w jakich strojach dzisiaj występujemy.
Dwa zlewy.
Paweł, pokaż się.
No ja się pokazuję.
Dobra.
Paweł, pokaż nowe buksy. Nowe buksy. Zobaczcie.
Tu następny pokoik. Ale patrzcie, to taki mały pokój, ale spójrzcie, jaki piękny, przyz-, przyzdobiony ślicznie kominek. Jakieś posągi jakby go trzymały. Tu jeszcze, jak widać, drewno w środku w kominku. Przejdźmy na tą stronę.
Kolejne pomieszczenie.
Tutaj mamy, patrzcie, następny duży pokój. W sumie można by nawet nazwać, że to jest taki jakby hotel, ale to niestety hotel tutaj się nie znajdował. Tutaj patrzcie, nie wiem, ale mamy tutaj chyba następną, następną skrytkę. Następna skrytka tu jest, tylko że niestety nie mogę otworzyć, ale spójrzcie. Tutaj była skrytka, chociaż nie, tutaj nic nie zobaczę. Nawet jakbym, nawet jakbym chciał, to nie wiem, czy tutaj klucz jest złamany, czy, czy co. I to wisiał, wisiał obraz i przesłaniał tą skrytkę.
Tutaj następna garderoba. Spójrzcie, jest naprawdę, naprawdę duża. Gazeta z piątku, czternastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Tutaj mamy następne jakieś dokumenty, czy tam jakieś instrukcje od czegoś. Tu mamy takie wieszaczki. Tu mamy następne pokoje. Tu chłopaki, widzieliście, że tutaj jest jeszcze jedna skrytka?
Jeszcze jedna skrytka.
No tutaj. I ona była widocznie za obrazem. Nie wiem, czy to pominęliście, tylko że tego, tego się nie da otworzyć, wiesz? Patrzcie. Tutaj.
Ale ja nie wiem, czy to nie jest...
I musiał obraz wisieć, wiesz?
Czy to nie jest jakaś rewizja? Nie, to jest sejf. To jest sejf.
Musi być sejf, słuchajcie, musi być sejf.
Zobaczcie, na klucz.
Nie wiem, czy tam jest klucz w środku, ale pęknięty, wiesz?
Ale zobaczcie, to wygląda jak w filmach, dosłownie jak w filmach.
Coś tam musi być. Naprawdę. Obraz, nie?
Obraz i mamy sejf. Jestem ciekaw, ile takich sejfów jeszcze znajduje się w tym budynku.
Jest, co? No już znaleźliśmy ile? Dwa, nie?
Tak.
Dwa sejfy.
Jeden był taki, że
Kolejna garderoba.
Dobra. O, tu następna łazienka. Patrzcie, jakie one są naprawdę, naprawdę te łazienki duże. Nie chciałem w sumie wam pokazywać wszystkich łazienek, ale każda ma swój klimat. Patrzcie, ta wanna jest, jak można to powiedzieć, na środku się znajduje. Tam ktoś popijał chyba lubelską, zobacz.
No widzisz, to, to, to nie jest kibelek.
Lubelska.
No, czyli co? Tutaj myjemy stopy.
Tak.
Że tylko jeżeli, jeżeli się pomylimy, to my musimy nie, nie śmiać.
Stopy. Stopy. O, tutaj macie, te może to nazwę chyba może jakąś sypialnią albo pokojem dla, dla dzieci. A tutaj mamy
Szczerze, ja jestem mało za tym, aby tutaj już kończyć, bo mamy budynki.
naklejkę, jak pan żeś tu wlazł. Naprawdę, miejsce, miejsce robi wrażenie.
Mamy budynki na zewnątrz.
Idziemy na zewnątrz, dokładnie.
Dobra, także co?
Dobra. Tu już byliśmy.
Widzimy się już po prostu na zewnątrz budynku.
To zrób ładne machnięcie kamerą.
No i schodzimy na dół. Słuchajcie, tu jest jakieś wejście. Byliście tu? Ale to chyba, wiesz co? Tam co patrzyłeś chyba przez, przez okno, wiesz?
To jest wyjście, tam było, tak.
Poczekaj. Spojrzę. Biura tutaj widzisz? No. Pustki. Ty, ale słuchajcie, czy to nic nie jest związane nic z bronią? Bo spójrzcie. Patrzcie. Pistolety seria dziewięćset pięćdziesiąt B S dwadzieścia jeden A.
O kurde.
Spójrzcie. I wiecie co? I tam, tam gdzie byliście, ten, ten sejf ten duży był, mógł też broń przechowywać. No spójrzcie.
Tam mogło być wszystko tak naprawdę.
Patrzcie, same plakaty z bronią.
E, czyli ta teoria, że jest to
Biuro.
Ale to tak dziwnie w ogóle.
budynek byłego, byłego milicjanta, no to jest prawda.
No, dokładnie.
Tak. Musi się zgadzać. Słuchajcie, coś tutaj. Co tutaj mamy?
Tu jest jeszcze szafka, a to jest taka błąd.
Patrzcie, po kolei, po kolei, ale dochodzimy do, do jakichś tam No myślę.
Dochodziło, ja ci powiem, Paweł, że... Mówię, Paweł, <laughs> Dawid, że mi już się marzy usiąść na dupę po prostu.
No. Ale patrzcie, no musiało, wiesz, biuro, to na pewno, bo to jest napisane biuro. A tam, co byliśmy tam na dole, to naprawdę muszą, musiał przechować broń.
No.
Dlatego też takie są drzwi, nie?
Wow.
Naprawdę. Ale mniej więcej już wiemy, o co chodzi.
Tak, zamknij Dawid drzwi, nie?
Dobra, zamykam, zamykam.
Wiadomo, co i pieniądze. Okej, i teraz ostatni budynek, ostatni budynek w sumie, który chcemy wam pokazać.
Dobra, przejdźmy. Bardziej dla gości chyba, nie?
Czyli wbijamy się tutaj.
Co to jest napisane? A.
Czekaj, może przejdę z tej strony.
Salo.
Salon?
Salon po prostu. Salon. To idziemy do salonu. I co tak pisze?
Właśnie, właśnie tak się zastanawiam, co to jest. To jest alarm?
Syrena? To jest strażacka?
No.
Ale chyba nie.
Tak.
Znaczy, alarm wątpię.
O, kolejny salon, salon.
Patrzcie, tutaj. Tak dziwnie trochę tutaj to wygląda. Jest łazienka, jest kuchenka. Ktoś to by, to jest sobie, sobie tutaj siedział na, na tronie. I co? I sobie gotowo. Widzieliście, jak fajnie?
No.
Tron, kuchenka gazowa.
Ale była, bo...
<laughs> Widzieliście to? O Jezu, tutaj
Zobacz, nowe drewniane okna.
Słuchajcie, wracamy, znowu, wracamy znowu do kierunku imprez.
wszystko w drewnie.
Gość był bardzo imprezowy, Paweł.
O, i to, i to sporo.
Masz kolejny bar. To wygląda, jakbyśmy byli na jakiejś plaży.
Pięknie.
Zobacz, trzy okna. Stoi.
Tu już w sumie wysuszone praktycznie wszystko. Patrzcie, korale.
Tu podejrzewam, że jakieś kobiety piękne chodziły.
Tutaj. No a tutaj widzisz pomieszczenie do spania.
Czyli to?
Pomieszczenie do spania. Tutaj było, patrzcie, wszystko ozdobione. Wszystko ozdobione w drewnie. Naprawdę.
Dobra, idziemy
Wszystko stare, ale piękne.
Ja tutaj widzę, że tutaj chodzili jakieś piękne kobiety w strojach hawajskich.
Bikini? Tak.
Z trzcinami na plecach.
Wyobrażasz to sobie?
No tak, no przecież zobacz, Paweł.
I spójrz.
Przecież to miały nakładane na szyję, spójrz.
To poczekaj, ja, ja się przebiorę.
Korale.
<laughs>
Zobacz. Szklarnia.
No przejdziemy po tej szklarni.
Czyli tu jest tak naprawdę winogrona są, z tego co widzę.
Ale naprawdę.
Zobacz, idziemy w głąb tej szklarni. Ja myślę, Paweł, że my tu będziemy kończyć, bo
Jest.
To są winorośle.
my... Nie, Paweł?
Jest, poczekaj, jeszcze tutaj spojrzę.
Jeszcze jedno miejsce.
To idziemy do samego...
Dobra, ja spojrzę tutaj chłopaków, na razie zostawię, niech sobie tam nagrywałem, nie będę im przeszkadzał. To mamy, patrzcie, jakie piękne, jaki piękny stół. Jak ładnie zrobione krzesła. Dobra, spójrzmy. Spójrzmy dalej. Przejdźmy na tą stronę. Tu mamy tą bramę główną.
No i tutaj co jest napisane? Szeryf. No to wchodzimy do szeryfa. Zobaczymy, co on tam ciekawego ma. Co chwilę coś słyszę. Coś mi wyje. Dobra. Wchodzimy tutaj. Ale straszna, straszna tu jest wilgoć. Tu następna, patrzcie, następna kuchnia. Ale tutaj bardziej taka, jak można nazwać, taką polową. Bardziej taką dla gości, żeby coś sobie mogli przygotować. Tu następny kibelek. I stara kuchenka Ewa.
Ale to już właśnie tak taki
Mnóstwo, no też mnóstwo książek.
Tutaj Tu już jest dużo z ogniem. Aha, kucheneczka.
Naprawdę miejsce, miejsce było kiedyś naprawdę ładne, piękne można nazwać. Następny taki mały, mały bareczek. Patrzcie, jak tu jest naprawdę ślicznie. Lasek, cisza, spokój.
Ja i kolejny tar.
Ok, i na tym kończymy odcinek. Pożegnamy też się z chłopakami. <laughs> Tak, zapraszamy na ich kanał.
Pozdrawiamy!
Jeszcze raz, Niewystraszony Urbex. Do następnych odcinków. Na razie, cześć.
Trzymajcie się, cześć!